Cześć, tutaj Leszek z kanału Kuchenne Wyczyny Leszka. Coś mnie naszło na placuszki po ostatnich placuszkach. Dzisiaj przygotuję inne placuszki. Ile macie jajek, to rozdzielacie. Chcecie placuszki zrobić z trzech jajek, robicie z trzech, z dwóch to z dwóch. Ja z dwóch rozdzieliłem żółtka i białka i ubijam białka na sztywną pianę. To już zupełnie przepis mig-mig. Wezmę je z marmoladą. Zobaczcie, wieloowocową sobie kupiłem, bo zawsze dżemy, marmoladkę teraz sobie zafunduję. Co nie, marmolada różni się od dżemu, bo przede wszystkim jest jednolita masa. Chciałbym je otworzyć przy was, ale coś mi się to nie udaje, tak? No to ja włączę ten. Nie chce mi się po prostu tłuc ręcznie, to ubiję mikserem. Szczyptę soli dodam. Wyłączam na chwilę. Piana ubita, zobaczcie. O, obracam na sztywno. Wezmę z tą, wreszcie mi się udało otworzyć, marmoladę wieloowocową. Zobaczcie, że to jest taka jednolita masa. Dżemy są po prostu z kawałkami owoców. I najczęściej są jednolite, a tutaj jest wieloowocowa. No też jest jednolita, chyba różaną widziałem. W każdym bądź razie z marmoladą. Nie wiem, dlaczego marmoladę pomijam. Przynajmniej ja. Dobra. Dwa. Wrzucam te żółteczka, znaczy żółtka do białek. Mieszam tak delikatnie. No i co? No i to wszystko. Smażę na tym, na oleju lub maśle. Co tam macie? No masło to jest teraz rarytas, ludzie. Jak wy na maśle to wy smażycie, to jest po prostu będzie luks torpeda. Czyli to są takie placuszki, pączuszki. Nie, placuszki, puszyste placuszki, nie, białkowe placuszki. Nie wiem, jak to nazwać. W każdym bądź razie <laughs> o, bo nie wiem, czy żeście widzieli, jak mieszam. To pod kamerę trzeba by było wziąć. O, samo mieszanie to tylko najdłużej się co robiło? Tłukło te białka, tak? No i wszystko. Tylko że chcę dobrze rozmieszać. No i przełożę tylko kamerę na kuchenkę, co nie? I zaczynam Smażyć. O, rozmieszałem. Przełożę tylko na ten. Na chwilę Was zostawiam. Dobra, już przełączyłem. Tłuszcz już mam. Się rozgrzewa. No i wkładam. Tylko wezmę łyżkę. Wkładam nasze. O, proszę bardzo. Raz, jeszcze się tłuszcz nie rozgrzał. Dwa. Nie wiem, to jest za dużo, to nie wyjdzie, bo to są tylko dwa. To w zależności od ilości osób, co nie? No to tyle dajemy tego. Tyle dajemy jajek. O, jest. No czekamy, czekamy. Tak? Musicie widzieć, jak się robi. Nie będę pokazywał, że już są zrobione i tego. No trudno, film musi dłużej trwać. Mógłbym to pokazać, zgasić i tego. I znowu pokazać, że zrobione, ale później będziecie mówili, że o, robi nas w konia. Dlatego ja robię te filmiki dłużej, ale po prostu o co się rozchodzi? O to się rozchodzi, że no i byłem w sklepie i zapomniałem kupić tego. Pali się chyba. Ja za duży gaz dałem. Widzicie? Trzeba przełożyć. Nie, nic się nie pali. No białko, o. Widzicie, jak przekłożyłem? Nie wiem, czy widać. Było widać, jak przekładałem. Zmniejszę gaz. Zapomniałem, że... Aha, jeszcze ktoś tam mi ostatnio w komentarzach mówił przy ziemniakach, ile ja tam tego, ile ja tam przy tych ziemniakach stracę w piekarniku prądu, co nie? Ile to będzie kosztowało, bo przez pół godziny muszę piec. No to ja wam powiem, że prądu nic nie zmarnuję, nie wydam, bo mam kuchenkę gazową, mówiłem. Ja robiłem tylko w piekarniku po to, bo dużo osób włączy ten światło. Dużo osób się ulatnia, bo się białko ścina. Dużo osób ma piekarnik elektryczny, co nie? No to dlatego O, już. Ma piekarnik elektryczny. To dlatego robię w elektrycznym, no proste. A ja po prostu sobie mogę zrobić w czym? No, w gazowym, tak? Dobra, zrobione. O, już druga strona. Proszę bardzo, wyciągam. Druga strona. O, placuszki. Dlatego robię, zobaczcie, druga strona. Dlatego wyciągam, że... Aha, bo nie widzicie. Muszę pod kamerę podejść. Wyciągam, to znaczy się zgaszę to. Wyciągam, żeby pokazać, jak one są zrobione. Nie będę was dłużej tutaj po prostu torturował. Wyciągnę wszystkie. O. Nie będę już zmieniał układu. Tak. Musiałbym coś jeszcze wymyślić, żeby tutaj kłaść, co nie? I tego. Teraz wezmę tylko... O, patrzcie się, co się stało. One były takie wyrośnięte, co nie? I o, co się stało. Pstryk, pstryk, pstryk. Od razu się zrobiły zapadnięte. No i ja bym tego wam nie powiedział. Gdzieś to znalazłem przepis. Tak? No nie wiem, nie wiem. I dlaczego one się takie stały? Powiedzcie mi. Ha, ha, ha. Muszę jeszcze raz po prostu wypróbować. Może mniej trzeba? Zaraz sprawdzę, ale po prostu siadły, siadły. Sprawdzę, czy nie mniej dawać. Zobaczcie. Ale spróbuję. Dobre są, nie powiem. Tylko powinny być bardziej puszyste. Mhm. Pyszne są. Może jeszcze raz spróbuję. Dobra? Bo już dwa zjadłem. <laughs> O. Dobra. Jeszcze raz przy was. Sprawdzę. Sprawdzę przy was. Nagrzane jest. Ile dać? Proszę, dwa zjadłem. Mniejszy gaz. Tu już wodą podchodzę. Co nie? Mniejszy gaz. Szybko je się robi, ale widać, jak kładę. Mniejszy gaz. A tutaj trochę mniej. Dobra. <clears throat> Dobre wyszły. Nie powiem. To ja zjem tego trzeciego w oczekiwaniu na ten, na Na placuszki. O, trzeciego zjem. Zapadniętego. Mnie się tam podobają. Dobre są, ale się zapadają. Sprawdźmy. Czyli dobrze, idzie dobrze. Ten. A, chcę specjalnie spróbować, bo po prostu już będziecie wiedzieli, co nie? Czyli wolno, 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 ja za duży ogień dałem. Wolniejszy ogień. Oczywiście trzeba dać oleju. Olej też daję. Czyli tak, wolno. Byście tego nie wiedzieli, jakby tam ktoś tam powie przepis. A tak już będziecie wiedzieli, o co się rozchodzi. Tak? Żeby był wszędzie olej. Jest wszędzie olej. Ja wam powiem tak. 3, 6, 7, 8 z dwóch jajek. 8 z dwóch jajek. 6, 7, 8 z dwóch jajek. 8, no. 8 z dwóch jajek. No i trzeba szybko robić. Dobra. Sprawdzimy. No, teraz jest mniejszy ogień. Znaczy ogień. Mniejszy ten. Mniejszy. Zobaczymy, czy się zapadną. Mniejszy trzeba dawać. Może za mały, ale nie. Lepiej niech będzie mniejszy, co nie? Tak. No i nie ta patelnia. Nie chcę. Wszystkie patelnie mam zwykłe. A tutaj najlepsze są teflonówki, widzę do tego. Tak? Do takich rzeczy. Do takich rzeczy teflonowe, ale wszystkie mam przepalone. Dobra. Jeszcze w międzyczasie dam. Nie, to jeszcze trzy wyjdą. Zobaczcie. Jeszcze jeden wyjdzie. Dobra. A w zamian za to ja zobaczę, jak to idzie.
Co? No jakoś fajne są, ale coś klapią. Może ktoś będzie z Was miał jakiś pomysł. Proszku do pieczenia może by dodać. Z pół łyżeczki albo troszeczkę. No zobaczymy. Może w komentarzach ktoś mi powie, podpowie, co by tutaj dodać. Już będę wiedział. Bo zobaczcie. Ładnie wychodzą i później się takie robią. Jakieś takie bardziej klapnięte, co nie? O. Czyli co? Proszku do pieczenia. Temperatura. Jak wolniej idą. Dobra, wezmę, wyciągnę. Jeden znowu. Wezmę na talerzyk nowy. Wymysł. Co nie? Dobra, wezmę go. On się zrobił, patrzcie się, jaki cieniutki. O. Dobre są, ale powinny być grubsze. Widzicie, teraz na wolniejszym. Nie wiem dlaczego jedne grubsze, drugie cieńsze. Gorące. O, cienkie wychodzą. Chyba nie, trzeba by było dać tego. Trzeba by było dać proszku do pieczenia, może sody. Albo sody. Także to nie jest tak, jak się wydaje. Zjemy oczywiście, bo są pyszne, ale wychodzą cienkie. Co nie? Także niech się nikt nie daje nabierać na jakieś tam te rzeczy, bo one są cienkie. Dobra, wyłączam. Proszę o komentarz, co zrobić, żeby były grubsze. Może ktoś zrobi, o, i będą grubsze.